Jeśli zdarzyło się tak, że e, troszeczkę przypaliliśmy się słońcem tego popołudnia, e, podam Ci świetny sposób na to, żeby szybko zregenerować swoją skórę. Beta-karoten, spora dawka, pięć kapsułek po dziesięć tysięcy jednostek dwa razy dziennie. Wreszcie naturalna witamina E jako super antyoksydant, również dwie kapsułki po trzysta siedemdziesiąt bądź czterysta jednostek, astaksantyna dwa razy jedną po cztery miligramy. Wreszcie jeden raz dziennie witamina C w dawce tysiąca miligramów i dla zrównoważenia i zachowania świetnego balansu i efektu prozdrowotnego dodatkowa dawka witamin A, D, E, K. Proponuję tutaj wiele preparatów firmy Aliness i innych sprawdzonych preparatów, które